Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Wow, piękny dzień w centrum Wietrznego Miasta, tylko coraz chłodniej, ale znów nie o pogodzie, tylko trochę o polityce. Wczoraj wspominałem, że zetrą się ze sobą giganci amerykańskiej sceny politycznej w walce o fotel prezydenta, czyli urzędujący prezydent Donald Trump i ubiegający się o prezydenturę z ramienia demokratów Joe Biden. No i to giganci miało być troszeczkę prześmiewcze. I jak się okazało, było jak najbardziej adekwatne do tego, co wczoraj mogliśmy zobaczyć i usłyszeć, ponieważ mówienie, że była to debata prezydencka, jest sporym nadużyciem. Debata jest na pewno nadużyciem, a prezydencka wywołuje żenadę na twarzy i możemy czuć się zażenowani tym, co zobaczyliśmy i co usłyszeliśmy. To był po prostu jakiś dramat. I naprawdę nie jest ważne, kto do czyjego poziomu się dostosował. Ważne, że nie dało się tego oglądać i słuchać. Komentarze krytyki płyną z każdej strony i mają podobny ton. Bez względu na to, czy jest to Fox News, N B C czy C N N. Trochę inaczej rozkładają się tylko akcenty. Na gorąco po debacie jeden z dziennikarzy pokusił się nawet o stwierdzenie, że nie zdziwi się, jeżeli to była pierwsza i zarazem ostatnia debata, mimo że zaplanowano jeszcze dwie w Miami i w Nashville. Jeżeli to wczorajsze spotkanie, określane przez niektórych dyskusją pomiędzy dwoma chamami, miało kogoś przekonać, no to raczej nie przekonało. Panowie mówili do swoich elektoratów, a niezdecydowani prawdopodobnie wyłączyli się po jakimś czasie i dzisiaj, czytając komentarze, oglądając newsy, nie żałują, bo zmarnowaliby kawałek wieczoru i mieliby problem z zaśnięciem. A teraz już Chicago, czyli nasze lokalne sprawy, ważne sprawy, bo dotyczące bezpieczeństwa. Wczoraj odbyła się konferencja prasowa burmistrz Lori Lightfoot i został przedstawiony plan. Plan chyba nie bez powodu nazywany planem historycznym. Plan, który ma spowodować, że miasto będzie bardziej bezpieczne, że po prostu będzie nam się w nim lepiej żyło. Ta inicjatywa nazywa się Nasze Miasto, Nasze Bezpieczeństwo i przewiduje plan ograniczenia przemocy w mieście w ciągu najbliższych trzech lat. No i muszę przyznać, że to bardzo szczera zresztą konferencja prasowa i bardzo szczery plan, bo według mnie ten plan, czy też program, jak to woli, to nic innego jak przyznanie się burmistrz Chicago do złej polityki, nieradzenia sobie z problemem przemocy, również przez nią, a na pewno przez wszystkich jej demokratycznych poprzedników, choć trzymając się statystyk, sama Lightfoot ma swoje za uszami i nie tłumaczy jej wcale pandemia, choć w trakcie konferencji próbowała łączyć oba tematy, czy też oba problemy. Z danych biura burmistrz wynika, że od dwa tysiące szesnastego roku w Chicago zginęło ponad trzy tysiące osób, a ponad dwanaście tysięcy zostało postrzelonych. Aby rozwiązać ten problem, plan burmistrz skupia się na pięciu filarach, które obejmują tak w dużym skrócie wzmocnienie i poprawę bezpieczeństwa, ochronę i zabezpieczenie mienia, ulepszanie polityki, wpływ na politykę, planowanie i koordynację. Plan Lightfoot ma na celu poprawę dekad nieudanej polityki policyjnej i zinstytucjonalizowanego rasizmu, co doprowadziło do braku zaufania do organów ścigania, zwłaszcza w południowej i zachodniej części Chicago. Okej, czy jest rasizm systemowy, czy też zinstytucjonalizowany, jak się go nazywa?
To jest kwestia do dyskusji. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Czy ogólnie jest rasizm? Oczywiście, że jest. Jest w obie strony. Trzymając się tego w drugą stronę, no na pewno jest, bo wystarczy poczytać komentarze na Facebooku, niestety również na naszym fanpage'u. Komentarze najczęściej źle adresowane, no, odbiegające od rzeczywistości, wynikające też niestety z braku wiedzy, spłaszczające dyskusję do małp, Afryki, bananów, rozdawania nierobom pieniędzy. Taki prosty przykład. Kilka dni temu przeczytałem u nas na fanpage'u, kto Lightfoot wybiera. W odpowiedzi padło, no a kto? Te czarne nieroby. Otóż według spisu ludności z dwa tysiące dziesiątego roku Chicago liczyło około dwóch milionów siedmiuset tysięcy mieszkańców. Około trzydzieści procent stanowią biali pochodzenia europejskiego, około trzydzieści procent Afroamerykanie, około trzydzieści procent Latynosi, reszta to Azjaci i inni. Burmistrz wygrała wybory z wynikiem siedemdziesiąt cztery procent. Wystarczy podstawowa matematyka, żeby policzyć, że wybrała ją zdecydowana większość mieszkańców Chicago różnego koloru, różnych wiar, przekonań i różnych filozofii życia, i również różnych orientacji seksualnych, bo to pisanie o burmistrz Lightfoot, bez względu na to, czy dobrze oceniamy jej pracę, czy też źle, że to czarna lesba, jest naprawdę bardzo słabe i świadczące o tym, że, że brakuje niektórym argumentów. To, czy jest ktoś lesbijką, czy gejem, to jest jego prywatna sprawa. To nie ma żadnego wpływu na to, jakim jest człowiekiem, a już na pewno w jaki sposób piastuje swoją funkcję. Wracając jeszcze do pani burmistrz i do tego planu przez nią przedstawionego, warto by, by publicznie rozpoczęła się jakaś dyskusja i by również ona spróbowała odpowiedzieć na kilka pytań. Dlaczego są getta, umownie określając pewne dzielnice? Dlaczego policja boi się tam interweniować lub czeka, aż się powybijają? I jak to jest, że prawie wszystkie strzelaniny i ich ofiary dotyczą czarnej społeczności? I jak to jest, że gdy oni mordują się między sobą, to trzeba siedzieć cicho, a gdy ktoś inny niż oni zabije Afroamerykanina, to płoną miasta? I jak to jest, że jednym można bezkarnie okradać drugich, tłumacząc to formą reparacji wynikającą z czasów niewolnictwa? Z drugiej strony to są też pytania do nas, bo dopóki mordowali się między sobą, nie mieliśmy z tym większego problemu. Siedzą w swoich dzielnicach i się wybijają. Super. Zaczęliśmy mieć z tym problem, kiedy stali się niebezpieczni w miejscach przez nas uczęszczanych lub zamieszkiwanych. I na zakończenie taka ciekawostka z historii Wietrznego Miasta, bo jeżeli wydaje nam się, że jesteśmy święci, to okej, ale musimy wiedzieć i pamiętać, że święci nie byliśmy również w tym mieście. Wiele, wiele lat temu, przeglądając statystyki kryminalne i doniesienia kryminalne w Wietrznym Mieście, dominowały dwa nazwiska: polskie i włoskie. Paweł Kuliński, Wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.